Cześć wszystkim. Dzisiaj Wam zaprezentuję plugin ChestShop na serwerze Minecraft. Więc tak, co daje nam ten plugin? Że możemy robić jakby taki sklep, a raczej tak, czyli kupować itemy przez tabliczkę. Ludzie robią skrzynię pułapkę. Ludzie robią też tak. Oj, poczekajcie. Zróbmy sobie może na początek taką ścianę. O, i tutaj będzie taki ten sklep. Czyli tu. Tak, dobra. Nie musi być skrzynek, ale ja postawię, kupię coś i potem zepsuję skrzynkę i znowu kupię i będzie działać. I teraz tak. Tutaj wybieramy sobie, co chcemy dać, czyli ID albo nazwa po angielsku. Ja wpiszę ID, bo to jest szybciej. O, to może lazuryt 22. Zawsze sobie robię tak. 22. I teraz piszemy tutaj tak. Może być duży, a może być nawet mały. Admin shop. I teraz po ile to ma być? Ile będziemy kupować? Ja wpiszę 1. I teraz wpisujemy B, czyli z dużej, dwukropek i wpisujemy tutaj bez nawet, nie musimy ten dwukropek. Teraz ile to może kosztować? Dobra, ja wpiszę 50 i też żeby to sprzedać, jak już kupimy, wpiszemy E, wpiszę, aha, to ten przycisk S i wpiszę 50 i down. Aha, dobra. Czyli wpiszę <clears throat> dobra. Admin shop. News. Wszystko mi się poplatało. Dobra. 22. Admin shop 1. I teraz wpisujemy tak. Ile tam kosztować? Czyli 50 dwukropek 50. Down. Sklep został utworzony. I teraz lapis block. Klikamy na tabliczkę. I oczywiście monet mam sporo, więc To albo są te lagi, albo musi być to w skrzyni. Ja tu włożę. Nie, nie musi być. What the fuck? Dobra, ale na stówę wam kupi. Jak nie, piszcie w komentarzach, jak wam zadziała. Tak, to może być obojętnie jakie ID, to może być wełna 35. 35. Oj. 35. Admin shop 5 75 75. I teraz kupi nam wełnę i sprzeda też po 50. Dobra. Czyli to będzie działać. Plugin jest bardzo przydatny oczywiście, jak są ludzie, jak już macie no już jakby taki gotowy serwer, czyli że są ludzie na serwerze i by chcieli coś kupić, ale nie mogą tego na przykład zdobyć. Na przykład obsydianu, bo mają na przykład żelazo na kilof. A diamentów to na przykład nie umieją szukać. Dobra. Naprawdę wpiszcie w komentarzach, jakie byście chcieli pluginy, bo ja nie mam żadnego pomysłu, ja nie wiem, czy wam się to spodoba, czy to wam się nie spodoba. Ale to jest chyba, że wam się to spodoba, bo to jest standardowy standardowy plugin. Nie no, standardowa, no tak, plugin. Dobra, może jeszcze raz przypomnę. Skrzynka, nie musi być skrzynki i teraz wpisałem tak. <sighs> Wpiszmy sobie tutaj, nie wiem, 86 admin shop 5 200 przecinek 400, znaczy dwukropek. Nie, nie, nie możesz stworzyć tego typu sklepu. A zobaczymy, co to jest 86. Da się tu wpisać? Nie.
Dynia. What the fuck. <clears throat> Dobra, ale chyba zaczęli, zaczaiść, zacza. Dobra. <clears throat> Chyba wiecie, o co chodzi. Tak. Wyłącz się, wyłącz się. Dobra. Nie pada. Dobra, myślę, że wam się spodobało. O właśnie, już mam skina. Obczaję, o co chodzi. Nie byłem po prostu zalogowany na Minecrafcie z i miałem Steve'a. Dobra, więc myślę, że wam pomogłem. Jakbyście zostawili lajka, by było naprawdę super. A jak suba, to świetnie. Więc jak wam się spodobało, no to lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. I oczywiście wpisujcie w komentarzach, nie wstydźcie się, czy <clears throat> jakiego byście chcieli plugina w następnym poradniku. Więc na razie.